W Centralnej Lidze Juniorów to była kolejka, w której przegrał lider i druga drużyna tabeli. Śląsk Wrocław pojechał do Łodzi na spotkanie z U K S-em S M S-em w roli faworyta, lecz przegrywał po golu w szóstej minucie autorstwa Roberta Prochownika, który wykorzystał błąd obrony. Co prawda wrocławianom udało się objąć prowadzenie jeszcze do przerwy, gdy Paweł Fediuk wykończył akcję całej drużyny, a Dominik Stupieńko pewnie wykorzystał rzut karny. Jednak w drugiej odsłonie zdeterminowani gospodarze skutecznie kontrowali i wykorzystywali swoje okazje. Tomasz Pałgan wykończył składną akcję łodzian w pięćdziesiątej czwartej minucie. Mikołaj Owsiak najlepiej zachował się w zamieszaniu pod bramką na kwadrans przed końcem, a w doliczonym czasie gry Konrad Urbański z bliska przypieczętował pierwsze zwycięstwo Beniaminka w tym sezonie. W Gdańsku swoje drugie zwycięstwo z rzędu odniosła Lechia w spotkaniu z Lechem. Poznaniacy objęli prowadzenie dzięki trafieniu Damiana Kołtańskiego, ale już po dwunastu minutach odpowiedział Kacper Sezonienko. Jeszcze przed przerwą Jakub Cieślicki dał gospodarzom prowadzenie, a po przerwie ten sam zawodnik je podwyższył. W końcówce emocje zagwarantował gol Adriana Ratajczyka z rzutu karnego, lecz ostatecznie goście nie wywieźli z Gdańska nawet punktu. Zdecydowanym zwycięstwem zakończyły się derby Krakowa, choć Wisła swoją przewagę nad Hutnikiem podkreśliła dopiero w ostatnim kwadransie. Jeszcze przed przerwą prowadzenie przyjezdnym dał Patryk Warczak, a worek z bramkami rozwiązał się od siedemdziesiątej piątej minuty. Najpierw trafił Antoni Klimek, potem Piotr Ćwik i jeszcze w doliczonym czasie gry bramki zdobywali ponownie Klimek i Kacper Myszogląd. Hutnik stracił w tym sezonie już dwadzieścia goli i to najgorsza defensywa w C L J. Na drugie miejsce w tabeli awansowało Zagłębie Lubin, które na własnym boisku jeszcze nie straciło gola. Do pokonania Jagiellonii Białystok wystarczyła więc tylko jedna bramka, której autorem był Bartłomiej Kłudka. Podobną serię domową ma również Górnik i również w takim wymiarze bramkowym Zabrzanie pokonali u siebie Pogoń po golu Kamila Grudzińskiego z sześćdziesiątej pierwszej minuty. To już trzecia porażka Szczecinian w tym sezonie. W Gdyni Arka pokonała inny zespół z Zabrza, a więc Gwarka. Radosław Nawrocki rozpoczął strzelanie w szesnastej minucie, a jeszcze przed przerwą prowadzenie gospodarzy podwyższył z rzutu karnego Mateusz Stępień. W drugiej połowie goście odpowiedzieli trafieniem Adriana Gawlika, ale jakiekolwiek szanse na punkt odebrał im Bartosz Kamiński, który strzelił swojego gola w osiemdziesiątej piątej minucie. Tym samym Gwarek pozostaje ostatnią drużyną, która w Centralnej Lidze Juniorów jeszcze nie odniosła zwycięstwa.
Bardzo ciekawie działo się przy ulicy Wielickiej w Krakowie. Escola już w trzynastej minucie objęła prowadzenie za sprawą Damiana Dąbrowskiego, lecz szybko przyjęła dwa ciosy ze strony Cracovii. Po stu dwudziestu sekundach wyrównał Jakub Góralczyk, a pięć minut później na dwa jeden trafił Łukasz Ziemnik. Po przerwie znów zaatakowali goście, a na dwa dwa gola strzelił wyróżniający się w Escoli Kelechukwu Ebenezer. Jednak jego wysiłek poszedł na marne, ponieważ po godzinie gry wynik ustalił Kacper Grzebieluch i Cracovia zanotowała pierwsze zwycięstwo w sezonie. Na koniec przypominamy bramki zdobywane w meczu transmitowanym na kanale Łączy Nas Piłka. W Kielcach Korona pokonała lidera z Warszawy trzy do dwóch. Zaczęło się od trafienia Jakuba Rybusa dla gospodarzy, wyrównał Jehor Macenko dla Legii, ale potem dwa rzuty karne pewnie wykorzystał dla Korony Jakub Górski i nie pomogło trafienie Patryka Pierzaka z sześćdziesiątej pierwszej minuty, ani liczne sytuacje w końcówce meczu. Legia przegrała swój pierwszy mecz w sezonie. Oto komplet wyników w Centralnej Lidze Juniorów. Piąta kolejka przyniosła zdecydowanie najwięcej sensacji z dotychczasowych serii spotkań. W tym tygodniu z kolei następne interesujące starcia, a nasze kamery wybiorą się na nowy ośrodek treningowy Jagiellonii w Białymstoku, by pokazać mecz gospodarzy z Koroną Kielce. Początek transmisji w niedzielę o godzinie dwunastej.